Co jeszcze wyróżnia naszą wyszukiwarkę? Jest ona przeznaczona tylko i wyłącznie dla małych i średnich operatorów telekomunikacyjnych. Klient, który wejdzie do, na naszą stronę, nie dostanie oferty T-Mobile'a, Orange'a, Plusa czy innych dużych firm, które z łatwością znajdziecie w innych wyszukiwarkach. Jesteśmy gotowi, wyszukiwarka działa, strona jest fajnie opisana, jesteśmy w trakcie realizacji strategii marketingowej, która została wypracowana jakiś czas temu i ona konsekwentnie dzieje się. W najbliższym czasie będziemy realizować kampanię do operatorów telekomunikacyjnych, żeby przystąpili do projektu z jednej strony, a z drugiej strony będziemy realizować kampanię do klientów końcowych. Jest to celowane w pięćdziesiąt lokalizacji w całej Polsce, w której już są operatorzy zaangażowani w projekt. To taki dodatkowy bonus od nas. Nie zawsze, bo oto mamy projekt Lokalni kropka p l, który nie zastąpi absolutnie marketingu własnego w firmie, ale za naprawdę niewielkie pieniądze wspomoże operatorów telekomunikacyjnych w działaniach. Na razie zawęzimy się do internetu, ale w naszych marzeniach jak najbardziej jest kampania offline. Wszystko, co jest dostępne w pakiecie offline, ale na to potrzebujemy jeszcze zbudować skalę, czyli kolejnych operatorów w projekcie potrzebujemy.
E, Ilu teraz już jest e, zainteresowanych? Jak to wygląda?
Zainteresowanych jest bardzo dużo. Myślę, że to jest dobra okazja do tego, żeby powiedzieć, że jeśli ktoś na przestrzeni tych ostatnich lat dołączył do projektu, to niestety, ale wprowadziliśmy bardzo dużo zmian i konieczne jest ponowne przystąpienie, które można zrealizować za pomocą sklepu dla wszystkich MiŚOT-ów. I jest to spowodowane tym, że właśnie było dużo zmian, a te zmiany powodują, że chcemy, żeby operatorzy zapoznali się z tym, co aktualnie jest w tym projekcie, żeby świadomie uczestniczyli w nim.